Tak, zapraszam Was na grzańca. Cieszę się, że przyszliście. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w tym naszym pierwszym adwentowym grzańcu. Pamiętacie być może nasze rekolekcje adwentowe z zeszłego roku, obserwatorium adwentowe. W tym roku też chcemy z Wami adwent przeżywać. A że idzie zima, a jak jest zima, to musi być zimno. No i chociaż chciałoby się uciec, to przed wszystkim się nie da. To proponujemy Wam coś, co rozgrzewa, czyli grzańca. A konkretnie coś, co będzie rozgrzewało nasze serca. Cieszę się bardzo, że dołączacie. Mam nadzieję, że macie też coś ciepłego ze sobą. Ja mam ze sobą coś lepszego niż, niż zawartość tego kubka. I na to coś lepszego również chcę Was zaprosić, na to, co będzie tym grzańcem, który będzie rozgrzewał nasze serca. Mam nadzieję, że dobrze widać, słychać i że ten internet tutaj w tym niezwykłym miejscu też jakoś działa. Chcę Was zaprosić do chwili modlitwy na początek, ponieważ ten grzaniec ma być grzańcem dla serca, a tym, kto rozgrzewa nasze serca, jest Duch Boży. Więc pomódlmy się chwilkę w takim składzie, jakim jesteśmy. Myślę, że inni za chwilkę dołączą. Panie Jezu, dziękujemy Ci za kolejny adwent w naszym życiu. Dziękuję Ci za to, że chcesz do nas mówić przez Twoje słowo. Dziękuję Ci za tych, którzy chcą słuchać Twojego słowa, którzy są spragnieni tego, którzy pragną, którzy tęsknią za Tobą, którzy chcą, żeby ich serca zostały rozgrzane. I niech Twoje słowo działa w nas, niech Twoje słowo nas rozgrzewa. Niech Twoje słowo nas ożywia, niech nawraca nasze serca. Amen. Więc kochani, startujemy z grzańcem adwentowym. To będą takie cztery spotkania, w czasie których chcę Was zaprosić do tego, żeby pozwolić Bogu rozgrzać Twoje serce. I chcę najpierw wrócić do pierwszej niedzieli Adwentu dzisiaj, ponieważ kiedy słuchałem słowa, które było w pierwszą niedzielę Adwentu, moje serce zostało poruszone. W słowie Ewangelii, z Ewangelii Łukasza, czytamy o trudnych rzeczach i o trudnych emocjach. To jest z Ewangelii Łukasza z rozdziału dwudziestego pierwszego. Kto był w kościele w niedzielę, to słyszał. Um, o.
Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga ogarnie narody bezradne wobec wzburzonego morza. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu tego, co ma nadejść na ziemię. I kochani, jak się czyta takie słowa, to naprawdę się można przestraszyć. I myślę, że dzisiaj dużo jest lęku w ogóle na świecie, dużo jest lęku w Kościele, dużo jest też budowania na takich lęku na takich właśnie zapowiedziach. Ale kochani, kiedy się czyta całe to słowo, to Jezus mówi tam o ocaleniu. Na końcu tego fragmentu jest takie zdanie. Uważajcie więc i czuwajcie, abyście, czuwajcie więc i módlcie się, to jest trzydziesty szósty werset, abyście zdołali uniknąć tego wszystkiego, co ma przyjść. A więc Jezus chce ocalić mnie i ciebie przed złem i w tym czasie, kiedy faktycznie jest ciemno, na dworze jest ciemno, ale też jest wiele trudnych rzeczy, jest pandemia, nie wiadomo jak ona się rozwinie, są jakieś takie rzeczy za wschodnią granicą, które się dzieją, sprzeczne informacje stamtąd przychodzą i można się jakoś na tym skupiać i mówić o tym, że źle się na świecie dzieje. A w tym fragmencie Ewangelii, który był czytany w tę niedzielę, Jezus daje taką dobrą nowinę i mówi, gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy. Dosłownie to słowo, które tam jest użyte, oznacza wyprostujcie się. Czyli Jezus mówi coś takiego. Kiedy wszyscy ludzie będą mówili, że jest źle, to to jest czas, kiedy ja będę działał. I tu bym się chciał troszkę cofnąć do pierwszego czytania jeszcze z niedzieli, z księgi proroka Jeremiasza z trzydziestego czwartego, z trzydziestego trzeciego rozdziału. To jest trzydziesty trzeci rozdział od czternastego wersetu. Oto nadchodzą dni, kiedy spełnię obietnicę, którą dałem domowi Izraela i domowi Judy. Bóg chce wypełnić obietnicę. I ja sobie sprawdziłem, w jakich okolicznościach prorok Jeremiasz głosi to słowo. I to słowo jest głoszone wtedy, kiedy Jerozolima jest atakowana przez Babilończyków, kiedy miasto jest zdobyte i kiedy naprawdę znikąd nie widać ratunku. Jak się czyta ten kolejne rozdziały Księgi Jeremiasza, to właściwie tam jest tak, że, że państwo jest pokonane, a jeszcze są jakieś takie mm, grona możnowładców, którzy wyrywają sobie tą władzę i mimo, że, że widać, że jest klęska, oni dalej nie chcą nic z tym zrobić.
Prorok Jeremiasz głosi im konkretne słowo i oni cały czas robią na odwrót. No strasznie się to czyta. I Bóg mówi, w takich okolicznościach Bóg właśnie mówi to słowo. Oto nadchodzą dni, kiedy wypełnię obietnicę. Jest ciemno wokół, na całym świecie, wokół nich. Bóg mówi, teraz będę działał. I tam w ogóle <laughs> jeszcze jest takie, takie zdanie, że Bóg mówi, sprawię, że Dawidowi wyrośnie, wyrośnie odrośl sprawiedliwa, będą go nazywać Pan naszą sprawiedliwością. Jakby się to czytało po hebrajsku, to tam są użyte takie same litery, jak występują w imieniu króla, który wtedy panował, Sedecjasz. Cedekijahu, ja nie jestem dobry z hebrajskiego, jakbym mnie słuchał jakiś Żyd, pewnie mnie poprawił. Ale w każdym razie te litery, które składają się na imię Sedecjasza, jednocześnie składają się na te słowa Pan naszą sprawiedliwością. Tak? Czyli to jest taka gra słów z imieniem tego władcy, który robił wszystko nie tak, jak Bóg chciał. Po prostu wszystko. I w takim czasie Bóg głosi dobrą nowinę. Więc niezależnie od tego, co, czego się boi świat i czego ty się boisz, Bóg mówi właśnie teraz ja będę działał. Teraz podnieś głowę. Teraz się wyprostuj. Teraz możesz spodziewać się, że, że ja będę, że ja będę interweniował. Ja mam też to doświadczenie, że kiedy ja widzę w moim życiu, że, że dzieją się jakieś rzeczy, na które nie mam wpływu, że, że jest ciemno, że jest trudno, to mam takie wrażenie, że Bóg coś przygotowuje. I w kontekście też szczególnie tego, co dzieje się wokół nas, mam też na myśli pandemię, wierzę w to, że to jest czas, kiedy trzeba się przygotować na Boże działanie. To zło, które przychodzi, nie jest Bożym działaniem, tak? To jest dla mnie jasne, że ani pandemia, ani kryzys migracyjny, ani żadne inne złe rzeczy to nie pochodzi od Boga, ale że pomimo tego Bóg będzie działał. I teraz idziemy trochę do przodu, do drugiej niedzieli Adwentu, która mówi już nam o nawróceniu. I to jest odpowiedź, jestem głęboko przekonany, że to jest odpowiedź, której Bóg oczekuje ode mnie i od ciebie. Nie analizowania jakiegoś szczegółowego tego, co się dzieje wokół nas na świecie, nie szukania winnych, tylko nawrócenia mojego serca, że teraz Bóg chce, żebyś był blisko Niego. Teraz Bóg chce, żebyś Go szukał. I ja wierzę w to, że to jest odpowiedź taka osobista, w sensie, że Bóg ciebie do tego zaprasza, żebyś Go szukał. Też Bóg zaprasza do tego twoją wspólnotę, twoją parafię. Bóg do tego zaprasza Kościół. W czasie, kiedy jest ciemno, Bóg chce przyciągnąć nas bliżej swojego serca. Chce, żebyśmy się nawrócili. I będziemy czytali i słuchali w drugą niedzielę Adwentu o Janie, który głosi chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. E, czyli o tej postawie, o którą chodzi. Szukanie Boga e, całym sercem, e, całą swoją duszą e, i ze wszystkich e, swoich sił. I ja, ja w tym Adwencie, no właśnie od tego czuję się przynaglony, żeby odłożyć jakieś takie wpatrywanie się w świat i patrzenie, co złego z tego świata przyjdzie, ale żeby, żeby całym sercem szukać Boga. I w następnym grzańcu, w grzańcu drugim, będę chciał, żebyśmy bardziej się pochylili nad tymi Bożymi obietnicami i nad tym, jak w praktyce może wyglądać moje i Twoje nawrócenie. Ale teraz chciałem jeszcze nawiązać do, do jednej rzeczy, mianowicie do tego słowa, które, które pojawia się na niektórych naszych grafikach. Ukochałem Cię odwieczną miłością. Wierzę w to głęboko też, że ten Adwent to jest też czas, w którym Bóg nie tylko chce przyciągać Ciebie do swojego serca, ale przypominać Ci o tym, że jesteś kochany przez Niego. Pozwól, żeby Słowo Boże w tym Adwencie było takim grzańcem, który będzie rozgrzewał Twoje serce. Przy okazji może zrobimy konkurs na najlepszy kubek. Na każdym grzańcu będę miał inny. Zobaczymy, jaki jest. Możecie też zgadywać, co jest zawartością tego kubka, bo rzeczywiście coś w nim jest. Czy to jest grzaniec? Możecie zgadywać. Natomiast zachęcam Cię do tego, żeby nie czekać do następnego grzańca, tylko otwierać Słowo każdego dnia. To mogą być te słowa, które czytamy codziennie w Kościele, z ksiąg prorockich najczęściej, czytania według liturgii Kościoła. To może być po prostu jakaś Ewangelia, którą będziesz czytać rozdział po rozdziale. To może być według aplikacji biblijnej, którą masz, ale zadbaj o to, żeby nie zamarznąć tej zimy, żeby twoje serce było rozgrzewane, żeby było rozgrzewane przez Słowo Pana Boga. To taki początek. Zapraszam Was, kochani, za tydzień od godziny dwudziestej pierwszej. Jeśli chcecie kogoś na tego grzańca jeszcze zaprosić, to udostępnijcie tego live'a. Podzielcie się dobrą nowiną z tymi, którzy jej potrzebują. Bądźcie też razem ze mną, razem z nami za tydzień też o dwudziestej pierwszej. I chcę zakończyć krótką modlitwą właśnie o to, żeby to słowo rozgrzało Twoje serce.
Panie, staję przed Tobą z tymi, którzy muszą zmagać się z zimą, która przychodzi. I chcemy, Panie, wyznać, że Twoje słowo jest najlepszym rozgrzaniem dla naszego serca. I chcę na nowo wsłuchiwać się w nie, chcę Mu wierzyć i chcę je czytać każdego dnia. I niech teraz to słowo, które dzisiaj było czytane, rozgrzeje serca tych, którzy słuchają, tych, którzy są z nami. Niech przywróci nadzieję. Panie, daj nam też pokój wobec tego wszystkiego, co widzimy na zewnątrz, byśmy nie ulegali lękowi, bezradności, temu wszystkiemu, co zapowiedziałeś przecież, że się będzie działo, że ludzie będą się bali, że będą bezradni. Ale my chcemy być tymi, którzy wyprostują się i podnoszą głowy i wyglądają Twojego działania w naszym życiu już teraz i już dzisiaj. Bądź uwielbiony, Panie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I jeszcze, kochani, dzisiaj moje serce też zostało bardzo rozgrzane nie tylko przez Słowo Boże, ale też przez Słowo, które Bóg przyniósł mi przez, yy, przez kogoś mi też bliskiego z naszej fundacji. I jestem przekonany, że to, że to było słowo prorocze, które obudziło moje marzenia. Ale o tym powiem więcej za tydzień. Do zobaczenia.